Wznieśmy toast. Wesołych świąt. I szczęśliwego nowego roku. Teraz moje mama zaśpiewa. Ale co? Co, co lubi ciocia Herkulana? Śpiewaj. Piękny święty Mikołaj. Zrób mi z nim zdjęcie. Jest uroczy. I nie jaki chodź. Zróbmy sobie zdjęcie. Wyrecytuję Toast Cygański. Pięknie. Dzięki. Na zdrowie. Wesołych Świąt. Śliczny chłopczyk się narodził. To o mnie? Tak. A kto go stworzył? Wesołych Świąt. Chwileczkę. Nie, nic się z tym nie da zrobić. Rozłącz się wreszcie, czekaj, to rozmawiam przez telefon. Dobrze się czujesz? Nie. Nie wizyta. Tak. Bardzo niepokojąca. Nie wiem, co myśleć. Marina? Tak. Przyszła tak nagle, jak odeszła. Chciała zobaczyć się z miną. Po tylu latach. Nie wiem, czy ma do tego prawo. Ale wydaje mi się to absurdalnie głupie. I ja nie może się dowiedzieć o tej kobiecie. Świetnie cię rozumiem. Jesteśmy w tej samej sytuacji. Tak samo nagle pojawił się ojciec Roberty. Znikąd, jakby był duchem. Nasze córki nie wiedzą o ich istnieniu. Ojciec i matka chcą wejść w ich życie, jakby zawsze tam byli. Nie spodziewałam się, że będziemy mieli podobne problemy. Nie wiem, co robić. Nagle się pogubiłem. Nie umiem tego rozwiązać. Nie chciałbym skrzywdzić Mili. Chciałabym Cię jakoś pocieszyć, ale nie potrafię. Co z nami będzie, Franco? Fajnie, że przeżyłeś święta z ojcem. Wyglądasz całkiem nieźle. Jesteś cały. To była najnudniejsza kolacja w moim życiu. Ale ważna. To miło. Moja impreza była super. Cały czas dręczyłam Barbie. Nie mogło być lepiej. Podoba mi się Twój strój. Co? Dzień dobry. Przyszedłeś pokazać, co ci przeniósł Mikołaj? Nie przeniósł mi cierpliwości do głupków. Zważajcie na słowa. Chociaż trenujemy i nie mamy normalnych zajęć. Cały czas nas obserwują. W razie kłopotów żegnajcie ferie. Mam to gdzieś. Zostań tu ze swoim przyjacielem. Na to. Chodź. Mogłaby pani przestać smarować Gastona na tym czymś błyszczącym? Przepraszam. Gratuluję organizacji imprez świątecznych. Zebrałem was tutaj przed rozpoczęciem zajęć. Pani Maroto, mogłaby Pani malować się gdzie indziej? Jak mówiłem, ten tydzień poświęcimy na przygotowania do zawodów międzyszkolnych. Czy nie was zaludzam? Nie. To muzyka dla naszych uszu. Jednak nie będzie formalnych zajęć i testów. Informuję was również, że Rada zaakceptowała petycję uczniów. Czy ktoś tu chrapie? Pani Hildo. Przepraszam. Chętni mogą pojechać do szkolnego ośrodka wypoczynkowego i tam powitać nowy rok. Pan się wybiera? Nie. Umówiłem się wcześniej z Galią, że spędzę Sylwestra z żoną i teściową w Chihuahua. Panie dyrektorze, gdzie jest ten ośrodek? W Valle de Bravo. Nazywa się El Santuario. Warto tam pojechać. Powstał na grafitowo-kwarcowej skale, która ma ponad 100 milionów lat. To miejsce musi mieć imponującą energię. Tak. Wytwarza tak silną energię, że temperatura jest tam o 8 stopni wyższa niż gdzie indziej. Jak pada, powstaje dziura w chmurach i basen jest zawsze w słońcu. Siempre tiene A, nie entiendo por qué Teraz wiem czemu chłopcy chcą tam jechać. Ja, Mam nadzieję, że się pozytywnie naładują.